Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym niemontowanym odcinku, ale mam dla Was parę ogłoszeń i stwierdziłem, że jest to dobry moment, żeby się z Wami podzielić. Zacznijmy od tego, że jest coś takiego jak Goals. Nie wiem, czy kiedyś o tym słyszeliście, przy tym jak się mówi o różnych grach, o tym, że będzie nowa FIFA od 2K, że UFL tam cały czas robi testy, w które ja też zresztą grałem, o czym wiecie, jeżeli nie widzieliście odcinka na ten temat, to zapraszam, jest na kanale stosunkowo niedawno wrzucony. To był też taki projekt, który nazywa się Goals. Jak wejdziemy sobie tutaj, co to jest, to mamy już, że mają 40 tysięcy obserwujących i Goals to jest nasza próba oddania grze futbolowej tego, na co zasługuje. Przede wszystkim gameplay, free to play, crossplay, multiplayer focused. Ja nie jestem, nie pamiętam teraz dokładnie, ale to jest chyba jedna z tych gier, którą gdzieś tam chyba Kurt nawet wspierał, jeżeli dobrze pamiętam, że to miało być takie, że niby też pod e-sport właśnie, że przede wszystkim game, nie pamiętam, gameplay, coś takiego było kiedyś. Bo już mi się trochę mieszają te tytuły, jeśli mam być szczery, bo UFL też mówi o tym, że nie będzie żadnych, wiecie, handicapów i tak dalej, już mi się to miesza. Jak spojrzymy sobie na graficzkę, tak samo tutaj, jak tutaj, no to ludzie piszą, że tam o, nie będę grał w Fortnite'a, wo. Natomiast nic nie przeszkodzi, ja sam to zrobię, na razie testy są tylko na komputerze, tutaj dzięki Filip, oczywiście Fandelam znacie, podesłał mi info o tym. Można się już zapisać, więc ja się zapiszę, macie pewność, że ja, skoro to są chyba jakieś otwarte testy, tak? A zobaczymy, bo pewnie jak mi przyślą maila, to będzie, że jest to zamknięte, ale jeżeli te testy będą otwarte, to macie gwarant tego, że zrobię na ten temat odcinek i wam coś na ten temat poopowiadam. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że ostatnio na streamie, jak wiecie, wbiłem pierwszy raz w tym roku na transmisji wbiłem 14 winów. Jak miałem jakieś wpadki i był jakiś słabszy weekend, to było 16 winów. Natomiast ostatnio na transmisji pierwszy raz wbiłem 14. Oczywiście tam ze 2-3 spotkania, które przegrywałem, jakbym się wziął w garść, to bym pewnie miał szansę jeszcze spokojnie odrobić, ale wiecie, że już byłem na tyle zrezygnowany, ci co byli, że rage quitowałem, bo nie chciało mi się użerać z grą. Działy się tam rzeczy co najmniej dziwne, jakieś odbitki od nogi Kiwiora, od słupka i bramki, w sensie nie dokładnie tak było, ale wiecie, tego typu jakieś rykoszety. Trafiałem oczywiście, aha, co ciekawe, zrobiłem na początku 10-1 bilans, a skończyłem z 14-6. Też raczej mi się to nie zdarzało do tej pory. Grałem składem wybranym przez was, więc sobie myślałem, no dobra, żeście wybrali mi, że tam gram Hojlundem na ataku, że grałem Kiwiorem na obronie, no ale ten skład też nie był jakiś turbo słaby, nie przesadzajmy, ale sobie myślałem, dobra, miałem słabszy weekend, coś się nie odbiło.
To była, już przejdę tutaj do tweeta, który chcę wam pokazać, to była jakaś tam dzień taki, akurat mi się tak złożyło. Ale tak się składa, że chwilę wcześniej był nowy update, nowa aktualizacja do gry. I ci, co grają, tutaj mówię do osób, które być może są nowe w tym wszystkim albo nie wiedziały o tym, ci, co grają już dosyć długo, na pewno zauważyli taką zależność nie tylko w tej grze. W 2K jest to samo, w eFootball, czy tam w PS-ie wcześniej było dokładnie to samo, że w pewnym momencie w ciągu roku wchodzi aktualizacja, która zamiast poprawiać gameplay, to go totalnie niszczy. Wprowadza jakiś chaos albo jakieś mechaniki, które są totalnie zbyt OP, psują gameplay i tak dalej, i tak dalej. Albo generalnie jest to związane z handicapami, z chaosem zazwyczaj. I wygląda na to, że to nie do końca było tak, że ja miałem akurat taki weekend. Zaraz ktoś mi przyjdzie, o, ja w ten weekend wbiłem 20-0, co ty... No, okej, w sensie spoko, nie mam nic do tego, ale Filip mi pisze, że kurde, mam początek 11-1, zarąbiście, zobaczymy, jak mi pójdzie. Filip miał początek 11-1, na godzinę zrobił sobie przerwę, poszedł tam sobie coś zrobić do picia, wrócił i skończyło się na 13-6. Trochę to jest dziwne, wiecie, te dwie rzeczy się wydarzyły ten sam weekend, i mi, i jemu. Dobra, wchodzę na Twittera i czytam coś takiego. Od Nika, nie znam tego gościa, nie oglądam go, akurat mi na Twitterze wyskoczyło, sprawdziłem sobie 500 tysięcy obserwujących, no to chyba dosyć znany streamer, prawda? Nie wiem, nie, chociaż tak jak patrzę teraz na niego, to może go skądś tam kojarzę. Nieważne, nieistotne, nagrywa FIFA i teraz. Gra jest niegrywalna od czwartkowego patcha. No i tam oczywiście jakieś tam wyzwiska do EA. No i to jest przekaz główny, <laughs> że gra jest niegrywalna. I kolejny gość, który jest Sahil, też nie znam. Ja nie śledzę aż tak tej sceny, może część z was kojarzy. 260 tysięcy obserwujących. Prawdopodobnie też w to gra, no zresztą jak widzimy, się interesuje raczej. Nie można nawet zrobić jednego podania od patcha, obrona jest beznadziejna, ale hej, mamy za to paczki dla was, wiecie, te paczki, co są dla was i za które trzeba zapłacić dla was paczki, tak? Z tą obroną, ciekawostka, Filip mi pisze, zanim ja te tweety przeczytałem, że on widząc, co się dzieje, nawet ustawił piątkę w obronie i tak to nic nie dało, bo jego obrońcy się rozjeżdżali, choćby nie wiem, co zrobił. W momencie, kiedy to przestało wszystko funkcjonować. Pamiętacie, że ja miałem mecz z gościem, od tego meczu ja właśnie złapałem, rzadko wiecie, się denerwuję na streamach, jak gram w UT Champions, bo i tak jest mi trochę głupio, że się tak zdenerwowałem przy was, ale naprawdę ten mecz mnie wyprowadzi totalnie z równowagi. Wiecie, że ja nie za bardzo lubię grać z ludźmi, którzy w UT Champions tryhardują na piątkę obrońców, 9 obrońców, jeden napastnik i bronią, nie? Ale trafiłem na tego gościa i to nie jest tak, że on potrafi dobrze bronić, ale on strzelił mi 5 albo 6 bramek, coś takiego.
Przepraszam. <laughs> I on strzelił mi z tych 6 albo 5 bramek z połowę, nie wiem, 3 co najmniej, z dośrodkowań. Nie pamiętam już ile dokładnie. Macie to na transmisji, ktoś chce sobie znaleźć to spotkanie, zobaczyć. To był mecz na moją drugą porażkę chyba, coś takiego. Czyli jak miałem ten bilans 10-1, 11-1, coś takiego się trafił taki ziomek. I sobie ktoś pomyśli, no dobra, no wrzutki są całkiem spoko w tej grze, jak ktoś ogarniał wrzutki i skontrował się parę razy, to mu wyszło. Problem polega na tym, że z tych trzech bramek, z wrzutek, on wrzutek w sumie zrobił z 4 albo 5 w całym meczu, bo więcej nie miał szans, bo ja rozgrywałem piłkę, bo on się bronił cały czas. A na ataku on miał Eusebio oraz Eto. Jak się domyślacie zapewne, Kiwior i Laurent Blanc 8-8, który jest jednym z lepszych defensorów w tym roku, takich wiecie, teraz już budżetowych, ale ogólnie od początku gry, raczej mają trochę lepsze statystyki główek i są trochę wyżsi. Ale w tym meczu otóż nie. Każda jego wrzutka, widzieliście to na własne oczy, gość wrzucał w ciemno na nich i Eusebio raz nawet właśnie chyba nawet mi strzelił bramkę w ten sposób, że Kiwior stoi, Eusebio podbiega do wrzutki, która leci, no i skacze obok Kiwiora, wygrywa główkę, jest bramka. Masakra. To wiem, że takie mecze się zdarzają. Zresztą na TikToku nawet jest materiał o tym, jak mówię, jak z takim czymś walczyć, ale zrobiłem zmiany, czekałem, druga połowa może się coś zmieni. Nic się nie zmieniło. I od tego meczu, gdzie już mega się zdenerwowałem i oczywiście to miało wpływ na moją grę, ale później też się działy jakieś dziwne odbitki. Coś tam od nogi się odbiło. Gość podaje dosłownie w mojego zawodnika, a jemu się odbija od nogi i wraca do przeciwnika. I tak, ja wiem, że takie rzeczy się dzieją i na żywo się dzieją też, zaraz mi ktoś powie. Ale to, jaka jest ich ilość ostatnio, to jak... Miałem mecz jeszcze jeden, zapomniałem już o nim, a wam powiem. A propos tego, że w obronie się nie da grać. Rozumiecie to, że ja przegrałem w ten weekend mecz 8-7? Grałem z gościem, który nie umiał bronić. <laughs> Przyszedł później na czat i powiedział, <laughs> zaraz zresztą wam powiem, nie umiał za bardzo bronić i strzeliłem mu przez to 7 bramek, ale on mi strzelił 8, z całym szacunkiem. Ale Kiwior w tej grze może jest słabszy od reszty i z Blankiem to nie jest najmocniejszy duet na obronie, ale ani ci obrońcy nie są aż tak słabi, ani ja nie jestem aż tak słaby w obronie, wiecie ci, co mnie śledzą, że raczej jestem znany z tego, że w obronie bardzo dobrze się poruszam. Znany, powiedzmy. Wiecie, co mam na myśli. I gość strzela mi 7 bramek, nie robiąc jakichś wybitnych akcji na lokach, mijając mnie jakimiś zwodami, po prostu robiąc zwykłe akcje. I wchodzi na czat, jak wygrywa 1-4, bo mi tak łatwo strzelił te 4 bramki i mówi, że no, że głupio dał sobie strzelić te 3 bramki. Ja sobie tak myślę, powiedziałem na tym streamie, że tego nie skomentuję, ale to naprawdę Z całym szacunkiem on nie bronił za dobrze. Tylko to, że mi tak łatwo strzelał, spowodowało, że wygrał 8-7. Ja sobie mogę też mówić, że nie bronił za dobrze, ale też sobie teraz myślę, że skoro mi się tak obrona rozjeżdżała, to może jemu tak samo. Może dlatego się taki wynik zrobił 8-7, bo ja też nie miałem problemu strzelać bramek. Tak teraz sobie pomyślałem, że może to nie jest kwestia tego, że on nie bronił za dobrze, tylko że też obrona mu odwalała. <laughs> To też jest możliwe. Także ewidentnie po tym patchu jest jakiś shit totalny. I obawiam się, co będzie dzisiaj. Wrzucam wam zaraz ten odcinek i dzisiaj zapraszam na transmisję. Zaczniemy sobie gdzieś, nie wiem, 18:30 na Twitchu z UT Champions właśnie. Dzisiaj sobie zagramy moim jakimś składem jednego zawodnika, tam będziecie mogli wybrać, którego sobie kupimy, albo zagramy nim. No i nie wiem, jestem ciekaw, jaka jest wasza opinia. Nie jestem osobą, która powie, że ta gra, że EAFC to najgorsze. Nie, wcześniej mi się grało dobrze, mówiłem wam o tym, ale po tym patchu, to co się wydarzyło w tamten weekend, naprawdę myślałem, że to kwestia mojego słabszego dnia, że akurat się tak ułożyło, ale jak czytam to, co się dzieje, to najwyraźniej coś się popsuło i nie było mnie słychać. I na sam koniec właśnie dodam tutaj, że podesłał mi Chris, jeden z widzów, żebym się odniósł jakoś do tego odcinka Flasha. Ja się odniosę tylko w ten sposób, że ja tych odcinków za bardzo nie umiem oglądać. Nie bawią mnie darcie mordy na ustawionym distortion w mikrofonie albo nawet i bez, bo to wystarczy się zadrzeć, żeby był jakiś przester. Niespecjalnie mnie śmieszy. Te sytuacje, które on tam wstawia, są całkiem w sumie śmieszne, ale mówię, nie wiem, obejrzałem kilkanaście sekund, sama gra i to, co on tam wstawia, jest całkiem zabawne. No i biorąc jego oraz, zresztą wejdźmy sobie na jego kanał na chwilę, nie znam gościa prywatnie, nic do niego nie mam, wiem, że dużo osób lubi te jego odcinki, mnie po prostu to nie rajcuje specjalnie. Jak widzicie, content chyba jest na EAFC i w ogóle na FIFA oparty, prawda? I połowa odcinków jest na robieniu o EAFC, a druga połowa, z tego co widzę, tak przynajmniej patrząc tutaj, na tym, jak beznadziejny EA jest. I to samo piszą ci ludzie i zawsze bierzcie pod uwagę, że trochę inaczej to brzmi, jak osoby, które mają kilkaset tysięcy followersów, bo grają w tą grę, albo mają kilkaset tysięcy subskrybentów, tam 100 tysięcy viewsów na odcinkach, bo grają w tą grę, mówią o tym, jaka ta gra jest beznadziejna. No gdyby nie ta gra, mój drogi streamerze, to byś nie miał tych widzów. No, taka jest prawda, bo taki content na przykład Red Dead Redemption chyba się by tak łatwo nie wybił. Nie wiem. Ale wy rozumiecie, o co mi chodzi. Robisz na czymś pieniądze, jest to twoja fucha i oczywiście to nie znaczy, że nie mają prawa tego krytykować. Mają, ale robisz co, nie wiem, piąty odcinek o tym, jaka ta gra jest beznadziejna. Widzicie? I dalej robisz cały czas odcinki z niej. No to Nie wiem, dziwne to jest dla mnie. Jak mi się coś nie podoba, mieliście przykład eFootball, mimo że kanał miałem głównie o tej grze, przestałem w nią grać, bo mi się nie podobało i w pewnym momencie stwierdziłem przegięcie. A tutaj taka gadka, dla mnie to jest trochę gadka szmatka. Co z tego, że oni napiszą, że jaka ta gra jest beznadziejna, skoro na tym mają oparty content i tak dalej będą o tym robić. Więc to jest jedyne, jak mogę się do tego odnieść, co tutaj widzę. Tyle. Trzymajcie się, zapraszam na TikToki, bo tam jestem ostatnio mocno aktywny. I jestem ciekaw, co wy mi powiecie, jak wam się gra ostatnio i czy będziecie grać w ten Goals. Jak tak, to też napiszcie, jakie macie wrażenia. Ja na pewno sobie przetestuję i mam nadzieję, że będę mógł to nagrać. Tyle. Na razie i widzimy się na streamie o 18:30.